Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w kolejnym materiale, gdzie omawiamy, jak korzystać z notacji B P M N. Dzisiaj powiemy sobie, jak rozpocząć proces, kiedy mamy wiele zdarzeń, które go wywołują. Generalnie zasada jest taka, żeby unikać takich sytuacji. Starajmy się, aby każdy proces był rozpoczynany przez jedno konkretne zdarzenie, to wtedy ułatwia nam pracę, bardzo ułatwia nam pracę. Ale nie zawsze to jest możliwe, a nawet bardzo często nie jest to możliwe, więc aby móc rozpocząć taki proces, stworzone zostały dwa zdarzenia startowe. Ja już tutaj odpalam sobie Paradigma i zacznę rysować. To jest zdarzenie jedno i drugie. One się już pojawiają na ekranie, będą widoczne gdzieś tam na górze. Powiększymy je. Mamy tutaj krzyż. Co to są za zdarzenia, które rozpoczynają taką akcję? One nazywają się Multiple Start Event albo Parallel Multiple Start Event. To oznacza tyle, że może być wiele zdarzeń, które powodują zainicjowanie takiego procesu. Czym one się w takim razie różnią? Jedno sprowadza się do tego, że jeden z wielu zdarzeń, jedno z wielu zdarzeń może się wydarzyć i wtedy nasz proces startuje. W drugim przypadku oznacza to tyle, że wszystkie zdarzenia muszą zaistnieć. Pierwszy, czyli multiple, ten po lewo, gdzie mamy sobie piękny kształt pięciokątu, oznacza, że jedno z, ze zdarzeń musi wystąpić. Czyli jeśli mamy generowanie raportu i są dwa zdarzenia, można wygenerować ten raport ręcznie albo on generuje się czasowo, to wystarczy, że jeden z ty-, jedno z tych zdarzeń zaistnieje, to cały proces rusza. <clears throat> W drugim przypadku, gdy te zdarzenia muszą trafić równolegle, muszą być spełnione wszystkie warunki, wszystkie zdarzenia, które się wydarzyć, żeby ten proces wystartował, więc przypuśćmy, że akceptacja danego dokumentu musi być wykonana przez dwie osoby. I jednym zdarzeniem jest jedna zgoda, drugim zdarzeniem jest zgoda tylko, że jakiegoś kierownika albo osoby, która jest dedykowana do akceptacji takich zgód. Cały proces rusza wtedy, kiedy obie zgody są udzielone. Więc możemy to rozbić, jeśli to na przykład są różne, ewentualnie musi być zgoda i upłynąć trzy godziny, czyli mamy i czasowe zdarzenie inicjujące i domyślne, gdzie dana osoba daje swoją zgodę. No dobra, ale czasami chcemy to rozbić, jednak nie chcemy używać tych zdarzeń, bo wtedy musimy je rozpisać dość szczegółowo, opis się robi szeroki, a czasami te zdarzenia też w innym momencie trafiają. Więc co możemy zrobić teraz? I zróbmy sobie to na przykładzie generowania raportu.
Zrobimy sobie tutaj prościutki procesik, jak zebranie danych, drugim będzie przygotowanie raportu i trzecim będzie wysyłka raportu. Zrobimy sobie teraz, żeby one wyglądały trochę fajniej. E, pyk. Poszerzyliśmy je. Są poukładane. Zrobimy sobie end event na końcu. Jeszcze, żeby było fajnie widoczne, że to jest faktycznie proces. Dobrze, dobrze, dobrze. No dobra, i mamy taki prosty raporcik, znaczy prosty procesik odnośnie generowania raportu. Jedno to jest zebranie danych, przygotowanie raportu i wysyłka raportu. Dobrze, co może wywoływać taki, taki proces? Po pierwsze, przygotowanie raportu ad hoc. Bo zawsze jest tak, że ktoś przyjdzie ważny i powie, poproszę raport. I mamy tutaj pierwszy nasz, pierwsze nasze zdarzenie startujące. Dodamy sobie jeszcze strzałeczkę. Pyk. Strzałeczek nie widać, bo są czarne i tylko zasłaniają, ale one są. Dobrze, ale zazwyczaj raporty działają też tak, że chcemy je generować co jakiś czas. Więc co możemy zrobić? Możemy zrobić coś takiego, że dodajemy kolejne zdarzenie startowe. Tym razem będzie to timer. I powiększamy sobie go, bierzemy fajniejszy wygląd i robimy codziennie o piątej zero zero rano. I mamy kolejne zdarzenie i je możemy też połączyć i to też będzie poprawnie według notacji. Dodałem strzałeczkę. Teraz potrzebuję chwili, żeby te strzałeczki pomalować na biało. No dobra, chwilę to trwało, ale udało mi się zmienić styl strzałek na białe, więc teraz widzimy, że mamy dwa zdarzenia inicjujące proces. Jedno to jest przygotowanie raportu ad hoc, drugie to jest zdarzenie czasowe, że codziennie o piątej rano generujemy ten raport. I tak to może wyglądać. Ale przypuśćmy, że mamy jeszcze jeden system, który nam wysyła już przygotowane dane. Więc co sobie możemy zrobić, to dodać jeszcze jedno zdarzenie. To też będzie zdarzenie startowe. Przesuwamy je sobie. Troszkę je powiększę. Odebrane dane do raportu. To będzie zdarzenie typu message, ponieważ to jest gotowa paczka danych przygotowana przez inny system, który trafia do naszego. I w momencie, kiedy takie zdarzenie startowe trafia, no to wiemy, że tych zebrania, zebrania danych już nie ma. Pomijamy ten krok. Te dane są już przygotowane, więc to, co musimy zrobić, to przejść do przygotowania raportu. Więc możemy sobie dodać odniesienie. Ja od razu to narysuję. Jest jeszcze czarne, ale już dodałem nowy, nowy format.
I widać, że jest białe. I mamy kolejne zdarzenie startujące dany proces, który trafia od razu, od razu do drugiego kroku. Dobrą praktyką jest też numerowanie tych kroków, ale to jest tylko przykład, żeby pokazać, w jaki sposób możemy wykorzystać kilka zdarzeń, yy, i narysować to w projekcie, tak żeby to było zgodne ze sztuką i było czytelne. Niezależnie od tego, czy wykorzystasz jedno zdarzenie, które jest typu multiple i sobie tam opiszesz te wszystkie warunki, czy wykorzystasz to rozbicie, gdzie czasami jest potrzebne to rozbicie, ponieważ różne zdarzenia startujące proces, inicjujące proces mogą startować proces od różnych etapów, tak? Możemy pominąć część kroków, możemy sobie od razu przejść na sam ostatni krok danego procesu. Wszystko zależy, jest bardzo dużo możliwości, należy po prostu korzystać z tego, tak by było to proste i czytelne. To jest klucz naszego rysowania procesów, żeby to było czytelne i zrozumiałe i jednoznaczne. No, każdy proces musi być jednoznaczny. O tym też bardzo często ludzie zapominają i wrzucają tam sześćdziesiąt tysięcy różnych elementów i nikt potem dosłownie tego nie czyta. Dziękuję Ci za dziś. To jest tyle, jeśli chodzi o te zdarzenia, które zaczynają proces w momencie, gdy tych zdarzeń jest więcej. Mam nadzieję, że materiał był dla Ciebie bardzo przydatny. Słyszymy się już niebawem. Zapraszam Cię serdecznie do swojej społeczności, gdzie poruszamy różne tematy związane i z B P M N, i z U M L, i ogólnie z analizą biznesową, ale też produktywnością czy szkoleniami. Więc mam nadzieję, że słyszymy i widzimy się tam. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.